Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek. Część pierwsza. Kartki z kalendarza Polska. Dzisiejsze kalendarium zaczynamy od roku tysiąc pięćset trzeciego. Otóż wtedy król Polski i wielki książę litewski Aleksander Jagiellończyk nadał prawa miejskie Wysokiemu Mazowieckiemu. W roku tysiąc siedemset dwudziestym dziewiątym warszawska drukarnia Pijarów wydała pierwszy numer Nowin Polskich, przemianowanych w tysiąc siedemset trzydziestym roku na Kurier Polski. Kurier Polski był to tygodnik wydawany w osiemnastym wieku w Warszawie. Kurier Polski był jedyną w Europie lat tysiąc siedemset trzydziestym do tysiąc siedemset sześćdziesiątym gazetą, która w całości poświęcona była informacjom krajowym. W roku tysiąc siedemset sześćdziesiątym dziewiątym konfederaci barscy w bitwie pod Bydgoszczą zmusili do odwrotu znaczny oddział wojsk rosyjskich. Konfederacja Barska był to zbrojny związek szlachty polskiej utworzony w Barze na Podolu dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc siedemset sześćdziesiątego ósmego roku z zaprzysiężeniem aktu założycielskiego w obronie wiary katolickiej i niepodległości Rzeczypospolitej, skierowany przeciwko protektorowi Imperium Rosyjskiego. W roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym Stanisław Staszic wydał anonimowo książkę Przestrogi dla Polski. W roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym powstańcy wielkopolscy zaatakowali bez powodzenia oddziały niemieckie w Zbąszyniu. Tego samego roku w wojnie polsko-bolszewickiej Armia Czerwona rozpoczęła szturm na Wilno. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym założono klub piłkarski Polonia Bytom. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym N K W D dokonało masowych aresztowań Polaków we Lwowie. N K W D był to centralny organ państwowy wchodzący w skład Rady Komisarzy Ludowych rządu Z S R R, istniejący pod tą nazwą w latach tysiąc dziewięćset siedemnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku rozpoczął się proces działaczy W I N. Była to cywilno-wojskowa organizacja konspiracyjna założona drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w Warszawie. Jej trzo-, jej trzon stanowiły pozostałości rozwiązanej delegatury Sił Zbrojnych na kraj. W I N przejęła jej strukturę organizacyjną. W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym w klinice w Łodzi profesor Jan Moll podjął pierwszą w Polsce nieudaną próbę przeszczepienia serca. Był to jeden z pionierów kardiochirurgii w Polsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym Jan Krzysztof Bielecki został powołany na stanowisko premiera Rzeczypospolitej Polskiej.
Jan Krzysztof Bielecki był to polski polityk i ekonomista, prezes Rady Ministrów. Rok dwa tysiące dziewiętnasty to śmierć pięciu nastolatek. Zginęły one w wyniku pożaru w Escape Roomie w Koszalinie. Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek. Część druga. Kartki z kalendarza Świat. W roku tysiąc siedemset siedemnastym Zjednoczone Prowincje Niderlandów, Wielka Brytania i Francja zawarły w Hadze sojusz antyhiszpański. W roku tysiąc osiemset czterdziestym siódmym Samuel Colt sprzedał amerykańskiemu rządowi pierwszą partię rewolwerów własnej konstrukcji. W roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym William McDonald odkrył wyspy McDonalda na południowym Oceanie Indyjskim. Należą one do wysp wulkanicznych. Maria Salomea Skłodowska-Curie, polsko-francuska uczona zajmująca się fizyką doświadczalną i chemią fizyczną, podwójna noblistka, laureatka Nagrody Nobla z fizyki w tysiąc dziewięćset trzecim roku i chemii z tysiąc dziewięćset jedenastego roku, zgłosiła swoją kandy-, kandydaturę do Akademii Francuskiej w roku tysiąc dziewięćset jedenastym. W roku tysiąc dziewięćset czternastym odzyskany przez włoską policję obraz Leonarda da Vinci Mona Lisa powrócił do paryskiego Luwru. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. W pałacyku barona Kurta von Schroedera w Kolonii odbyły się tajne negocjacje Adolfa Hitlera i byłego kanclerza Franza von Papena, pośrednika prezydenta Paula von Hindenburga, w wyniku których Hitler został kanclerzem koalicyjnego rządu N S D A P i D N V P. W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym amerykański tygodnik Billboard opublikował pierwszą listę przebojów opartą na liczbie sprzedanych płyt. Billboard jest to tygodnik poświęcony przemysłowi muzycznemu w Stanach Zjednoczonych. Rok tysiąc dziewięćset czterdziesty pierwszy to bitwa o Anglię. Wtedy miało miejsce trwające dwanaście godzin najcięższe bombardowanie Bristolu. Bristol jest to miasto w południowo-zachodniej Anglii, położone przy ujściu rzeki Avon do kanału Bristolskiego, sto osiemdziesiąt pięć kilometrów na zachód od Londynu. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym ukazało się pierwsze wydanie niemieckiego tygodnika Der Spiegel. Der Spiegel jest to niemiecki tygodnik, jeden z największych i najbardziej wpływowych na rynku niemieckim. W roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym NASA ogłosiła anulowanie planowanej załogowej misji księżycowej Apollo dwadzieścia. Program Apollo była to seria amerykańskich lotów kosmicznych przygotowywanych od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego i realizowanych w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa. Celem programu było lądowanie człowieka na Księżycu, a następnie jego bezpieczny powrót na Ziemię. W roku dwa tysiące czwartym Michel Saakaszwili wygrał wybory prezydenckie w Gruzji.
Był to gruziński i ukraiński polityk, adwokat, prezydent Gruzji od dwudziestego piątego stycznia do dwudziestego piątego listopada dwa tysiące siódmego roku oraz ponownie od dwudziestego stycznia dwa tysiące ósmego do siedemnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku. Od piętnastego sierpnia dwa tysiące czternastego poszukiwany gruzińskim listem gończym. W roku dwa tysiące siódmym Nancy Pelosi została pierwszą w historii kobietą spikerem Izby Reprezentantów U S A. Jest to amerykańska polityk Partii Demokratycznej pochodzenia włoskiego, obecnie sprawująca funkcję spikera Izby Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, którą poprzednio zajmowała w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące jedenastego. W roku dwa tysiące dziesiątym w Dubaju oficjalnie otwarto najwyższy wieżowiec na świecie Burj Khalifa. Budowa rozpoczęła się dwudziestego pierwszego września dwa tysiące czwartego roku, a zakończyła się szesnastego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku. Jej wysokość to osiemset dwadzieścia siedem przecinek dziewięć metrów, została osiągnięta ona siedemnastego stycznia dwa tysiące dziewiątego roku, a oficjalnie na-, otwarcie nastąpiło czwartego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku. Budynek ma sto sześćdziesiąt trzy piętra użytkowe. Koszt jego budowy wyniósł półtorej miliarda dolarów. W dwa tysiące trzynastym roku prezydent Mahmoud Abbas na mocy dekretu przekształcił autonomię palestyńską w państwo Palestyny. Palestyna, państwo częściowo uznawane, znajdujące się na terenie historycznej Palestyny. Terytorialnie ma obejmować obszar strefy Gazy i zachodniego brzegu Jordanu. Sąs-, sąsiaduje z Izraelem, Jordanią oraz Egiptem przez strefę Gazy. czwartego stycznia tysiąc sześćset czterdziestego trzeciego roku urodził się Isaac Newton. Newton był wybitnym angielskim uczonym, zajmował się matematyką, fizyką, astronomią, teologią. Uznawany jest za jednego z najbardziej wpływowych naukowców wszechczasów.
Kalendarium. Zbiór wydarzeń historycznych. Zostaw subskrypcję, łapkę oraz komentarz. Codziennie nowy odcinek.